Cześć! Witam Cię w przestrzeni moich kart Tarota. To będzie rozkład dla Strzelca na grudzień 2024. Co nowego w uczuciach? Co nowego w miłości? Co idzie w miłości dla Strzelca? Proszę pamiętaj, że jest to rozkład ogólny i może nie rezonować z Tobą. Strzelec, grudzień. Co nowego w miłości? Co idzie do Ciebie w miłości? Może powrócić jakaś relacja z przeszłości. Może być jakaś nowa szansa dla tej relacji. Może tutaj wszechświat odegrać jakąś rolę pozytywną w tej relacji. Jaka jest obecnie ogólna energia miłosna Strzelca? Energia <clears throat> na teraz. <clears throat> Strzelec. Ogólna energia. No w tym momencie Strzelec jakby czuje się, że odnosi wielki sukces, że wszystko idzie mu świetnie w uczuciach, dokładnie tak jak zaplanował. Jest bardzo, bardzo zadowolony. Praktycznie czuje się w takiej swojej mocy, w takiej sile. Ma uczucie, że odnosi sukcesy, że wszystko układa się po jego myśli, że jest doceniony, że jest jakby na pierwszym miejscu, że jego wysiłki są docenione w relacji, relacja jest mocna i nawet mamy tu 4 buławy. Tworzy bardzo mocną, stabilną relację i włoży wszystkie swoje wysiłki, umiejętności, aby ten stan utrzymać. Ale coś Strzelec tutaj po kryjomu robi. A Z czegoś się wycofuje. Strzelec wycofuje się z jakiejś sytuacji, bo coś zamyka. Coś zamyka. Zamyka może jakąś relację, jakiś swój stan uczuciowy w stosunku do kogoś i tak po prostu będąc w tej bardzo pozytywnej energii, docenia to, co stworzył do tej pory, nie chce tego zepsuć i coś zamyka innego. Jakiś inny sentyment, jakąś inną relację, wycofuje się z tej relacji, ale to innej, bo tutaj jego życie rodzinne, jego stała relacja i po prostu kwitnie. Co idzie nowego do Strzelca w miłości? Co idzie nowego w grudniu? Co nowego idzie do Strzelca w miłości? Co nowego? Co nowego idzie do Strzelca w miłości, w uczuciach? <clears throat> Powiedziałabym, że mając tą stałą relację w swoim życiu, Strzelec również czuje miłość i takie pożądanie i pragnienie w stosunku do jakiejś kobiety. Bo tak naprawdę z tą kobietą wiąże go miłość. On tutaj stara się jakby zamknąć tą relację, ale ta relacja w tym grudniu, ona do niego przyjdzie. Ona się jednak odezwie. Ona będzie odgrywać jakąś rolę, bo po prostu gdzieś tam ona jest zepchnięta w świadomości Strzelca, ale jednak tej świadomości jest. I Strzelec będzie jakby w takim pragnieniu i w takiej chemii w stosunku do jakiejś kobiety, do której ma to uczucie miłości, to się jakby znowu odnowiła ta miłość, to uczucie. I on, no tu ewidentnie pragnie jakby połączyć się z tą kobietą, poczuć jej piękno, ciepło, jej dotyk, jej bliskość.
zatopić się w tym połączeniu. Tu jest taka naprawdę wielka chemia. Ten ogień tej miłości, może tego romansu płonie bardzo mocno między nimi. I jedno i drugie wzajemnie się bardzo mocno przyciągają. I to jest po prostu miłość, naprawdę taka prawdziwa miłość, prawdziwe uczucie, mocne i głębokie. I mimo, że go się gdzieś tam spycha, że to ta miłość wpędza strzelca w poczucie pułapki, tak go dobija go do ściany. On szuka wyjścia z tej miłości. Chciałby się z tej miłości wycofać. Chciałby ją zamknąć, ale niestety to jest ponad jego siły, bo to połączenie z tą kobietą, to może być strzelec kobieta, strzelec mężczyzna, to połączenie jest po prostu tak głębokie, tak mocne, taka miłość i taka głęboka relacja, bo tu mamy asa kielichów, mamy dwójkę kielichów, że po prostu no, trudno to gdzieś tam zamknąć, trudno to gdzieś tam zagrzebać, bo to będzie ciągle powracać. I to będzie w świadomości strzelca. Ale ta miłość go zagania do narożnika. Gdzieś tam wali głową w ścianę, w mur. Bo będąc w tej stałej relacji, która naprawdę świetnie się realizuje i układa, i strzelec jest zadowolony z tej relacji, to jak tu realizować tą pasję, tą chemię do kogoś innego? No jak? Ale strzelcowi nie uda się zagrzebać tej miłości pod dywan. O nie, to jest naprawdę bardzo mocne połączenie między nimi. Jest taka chemia, że naprawdę tutaj po prostu aż kipi od tej miłości, od tych uczuć. Co jeszcze idzie do strzelca w miłości w grudniu? Jakie energie, jakie osoby, jakie sytuacje pojawią się w twoim życiu? Co jeszcze idzie do strzelca w miłości? Królowa buław, arcykapłanka, król mieczy, I wisielec. No jest ta kobieta taka z romansu, kobieta jakby trzecia. No bardzo atrakcyjna kobieta. Załóżmy, że strzelec jest mężczyzną. To jest tu kobieta, która go kusi swoimi wdziękami. No tej kobiecie to nie można się oprzeć. Ona jest taka czarująca, taka seksowna, że no po prostu naprawdę bardzo łatwo jej ulec. Ale żeby strzelec jej nie uległ, to strzelec okopał się w swojej głowie. Jest tu tym chłodnym królem mieczy. Ciągle musi schładzać tą głowę, żeby nie ulec czarowi tej seksownej kobiety. Strzelec trzyma tą kobietę w tajemnicy i w ukryciu. I jest tu między nimi połączenie duchowe. Dlatego to połączenie jest takie mocne, którego nie można zagrzebać pod dywan, nie można zamknąć, choćby się chciało. I choć się ma świetną relację obecną, która się świetnie realizuje, ale tego połączenia no nie sposób po prostu zamknąć, nie sposób przekreślić, zapomnieć. Także strzelec ciągle musi schładzać swoją głowę, schładzać emocje, ciągle być tym królem mieczy, zimnym, chłodnym, beznamiętnym, bezuczuciowym, bo namiętności na pewno w nim są, tylko bezuczuciowym. Aby utrzymać w ogóle jakoś harmonię w swoim życiu, to naprawdę tak mocno musi schładzać te swoje uczucia. Ale schładzając te swoje uczucia, on równocześnie mocno się zawiesza, blokuje. To czyni taką straszną blokadę w jego życiu. Co ta blokada przynosi strzelcowi do życia? Jakie są konsekwencje tej blokady? Bo blokowanie tej prawdziwej miłości również jakby blokuje życiowo strzelca. Jest rozdarty między stałą, piękną relacją, w którą włożył tyle wysiłku, że naprawdę wszystko się fajnie tutaj jakby kręci, ale ta miłość, którą gdzieś tam ukrywa w swoim sercu, no naprawdę robi niezły Galimatias w jego życiu. I w jaki sposób, czy strzelec próbuje to wyprzeć, czy uwolnić, to znaczy zaprzeczyć tej miłości? W jaki sposób? Co tu jest za blokada? Co on tu tak dokładnie robi? No, mówi tak, ja jestem cesarzem, ja mam rodzinę, jestem mężem, jestem ojcem. To jest dla mnie najważniejsze. Status się dla mnie liczy, pozycja, jaką mam. Także on te uczucia spróbuje zagrzebać pod dywan, ukryć. Ale ta zależność od tej kobiety, którą ukrywa, jest tak mocna, ona go tak kusi, że jest tutaj tak mocne pożądanie, że bardzo trudno strzelcowi utrzymać się w tej pozycji cesarza. Cesarza. Ja tu zarządzam swoim życiem, ja mam tu ważne cele życiowe, no ale tu mu bardzo trudno, bardzo trudno. Bo z drugiej strony, oprócz tego, że strzelec jest cesarzem, czyli ma rodzinę, rodzina jest dla niego bardzo ważna, bezpieczeństwo tej rodziny jest bardzo ważne, może i pozycja z tym się wiąże jakaś zawodowa, ale strzelec jest również królem buław, pełnym pragnień, energii, takiego ognia w sobie. I tutaj jest walka, i tutaj jest ciężko dla strzelca, bo jest tu walka pomiędzy tą potrzebą tego statusu, bezpieczeństwa, jakiejś dyscypliny w swoim życiu, skupienia się na rodzinie również, odzywa się w nim bardzo mocna pasja. No, król buław, no też ta pasja w królu buław jest tak mocna, że nie wiadomo, co tu wygra. Co tu wygra, bo tu jest bardzo trudna sytuacja, jest wręcz w potrzasku, <laughs> bo tu jest diabeł w potrzasku właśnie, w pułapce, w takiej mocnej pułapce tych swojej namiętności, ale również takiego myślenia realnego, realistycznego myślenia, bo wie kim jest, co ma, co tu jest, co tu może się stać, jakie tu duże jest ryzyko, jeżeli on ulegnie tej kobiecie. No to coś takiego namiętnego tutaj się zarysowuje. Nie wiem, co tu w strzelcu zwycięży, co ten strzelec zrobi, jak tutaj poradzi sobie z tą sytuacją. Czy jemu się uda zamknąć tą namiętność, tą miłość, jaka jest w jego sercu się odbywa.
Bo być może, że ta stała relacja, to ona jest mu potrzebna tylko do statusu, daje mu status. Status w rodzinie, w gronie znajomych i to jest bardzo ważne dla niego. No ale ten strzelec ma również pasję i namiętności, które po prostu dochodzą do głowy, bo strzelec jest jednak znakiem ognia. I co my mamy? Bliźnięta nam się zarysowują. Znaki ognia, baran, lew, strzelec. Znaki powietrzne, bliźnięta, waga, wodnik. Również koziorożec nam się zarysowywuje. Baran, jeszcze raz <coughs> tutaj lew. Także takie coś, takie coś. Jaka tu jest wskazówka dla strzelca w tych sprawach uczuciowych? Naprawdę tutaj w grudniu może być bardzo gorąco w sprawach uczuciowych. No. Strzelec będzie się miotał między swoim statusem, bezpieczeństwem, a pasją, a żądzą, pragnieniami, namiętnością. Ciekawe, co tu zwycięży. No pewnie ten status. To bycie cesarzem, porządek, dyscyplina. Nie ma namiętności w życiu cesarza. Są sprawy do załatwienia, jest rodzina, którą trzeba chronić, dbać o nią. Są dzieci, jest żona. No ale jest też ta namiętna królowa buław. To jest naprawdę bardzo taka kobieta uduchowiona, nie tylko uduchowiona, także również jest pełna takiej boskiej kobiecości. No, komuś takiemu bardzo trudno się oprzeć. Wyłóżmy tutaj rady dla strzelca. Co tu strzelec? Jak powinien działać? Jaka jest wskazówka? Jaka jest wskazówka dla strzelca na grudzień? Rycerz buław. Cztery kielichy. No i arcykapłan. No tutaj jest rozgrywka między bycie tradycyjnym, pójściem za tradycją, bycie mężem, posiadanie związku małżeńskiego, a i pasją.
No tutaj nie będzie strzelec po prostu w niebo wzięty. To jest bardzo trudna rozgrywka. Strzelec będzie dumał, czy pójść za tą pasją. Tak mi się wydaje, że będzie dosyć skłonny pójść za tą pasją, za swoją namiętnością, za swoimi pragnieniami, potrzebami też jakby może, pożądaniem, potrzebami seksualnymi, ale raczej pożądaniem takim, a tym tradycyjnym arcykapłanem, dla którego rodzina się liczy, tradycja, to co ludzie powiedzą, instytucja małżeńska się liczy. Także strzelec będzie mocno rozdarty, będzie dużo myślał, zastanawiał się, co zrobić. I zobaczymy w styczniu, co strzelec <laughs> zrobi w tej sytuacji. Bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę strzelcowi dobrych decyzji i bardzo mocno pozdrawiam. Dziękuję za oglądanie jeszcze raz. Pa, pa.